W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Panie, usłysz moją modlitwę, a wołanie moje niech do Ciebie przyjdzie. Boże, Stwórco i Odkupicielu wszystkich wiernych, udziel zmarłym sługom i służebnicom Twoim odpuszczenia wszystkich grzechów. Niech przez pobożne modlitwy dostąpią miłosierdzia, którego zawsze pragnęły, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Amen. Bądź uwielbiony, Panie, za wieczne kapłaństwo Chrystusa Zmartwychwstałego. Polecam Ci zmarłych, papieży, biskupów, kapłanów, siostry zakonne, diakonów i osoby konsekrowane, wszystkich pełniących szczególną misję w Kościele. Niech owoc i ich modlitwy i prac wyjednają im nagrodę w Twoim Królestwie. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niech im świeci. Przez miłosierdzie Boże niech odpoczywają w pokoju wiecznym. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.